Po co? Po co ci, prezydencie Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Nawrocki, którego także i państwo wprowadziliście do tego pałacu, także i wyborcy Konfederacji Korony Polskiej i sympatycy mojej kandydatury. Po co to panu, panie prezydencie, występować w charakterze żyranta poczynań rządu Donalda Tuska? A w takim charakterze wystąpiłeś, panie prezydencie, w ostatnich dniach. Po co ta gadka szmatka o tym, że świetnie wam się współpracuje? Przecież Donald Tusk, bo prezydenta o to nie posądzam, bo widać było z jego pierwotnych, wstępnych, oględnych wypowiedzi, że jest co najmniej niedoinformowany w tej sprawie. Że jest co najmniej niedoinformowany i nie przesądzał o tym, jakiego pochodzenia były te nieautoryzowane obiekty latające nad Polską. Więc nie posądzam o współudział.